What's up? Witam was serdecznie w kolejnym odcinku Skydropa. Doszło do wniosku, że osoby, które wygrały w odcinku poprzednim, będę nagrywał na shotach, czyli wszystkie wygrane będą na shotach. I co? Lecimy z kolejnym skinem dla was. Mam nadzieję, że jakiś piękny wylosuje. Ostatnio mi się udało emeczkę dla was wygrać. Mam 197 zł. No i co? Lecimy. Zaczniemy od pięknych batelek. Ostatnio mi bardzo dużo oddały. Więc myślę, że teraz też oddadzą. Nagrywam z Janosikiem, więc...
Cześć, cześć.
Janosik, jak myślisz, lecieć w batelki, czy lecieć jednak w skrzynki?
Nie wiem, możemy otworzyć 10% knajp, jak chcesz. Ostatnio nam nie dało, ale może teraz jedną taką na batli. Ale jedną tylko, 10% knajp, ale jedną.
Dobra. 10% na F. Jedna.
Bo teoretycznie na 10 skrzynek, tak, jak dobrze to liczę, na 10 skrzynek powinna ci się jedna trafić kosa.
Utwórz.
Dobrze liczę?
Nie, bo to jest większe prawdopodobieństwo na to.
10%.
Czy mniejsze. Dobra, no spróbujemy na 10%.
No, próbujemy, no, na 10%. Musi dać, musi dać.
Zobaczymy, czy daje, czy nie daje. Teoretycznie ja mam 10% i on ma 10%. <laughs> Jakby nie było. Więc...
No tak, ale w sensie chodziło mi o to, że jeśli otworzysz 10 skrzynek, to w tych 10 skrzynkach na pewno masz pewną jedną kosę.
No właśnie tak to nie działa niestety.
No właśnie, no a tak powinno, nie? To jest matematyka taka.
No właśnie tak nie działa ta matematyka.
No tak jest.
To się całkiem inaczej liczy.
To jest krycha UFC, matematyka.
<laughs> Tak, wciągamy węgorza i lecimy.
Ej, no, 4 dychy. Ludzie, dawać.
No właśnie, 4 dychy to są tylko. To są 2 godziny pracy w Polsce.
No ty się śmiejesz, ale tak jest.
No a...
Już poruszyłem to na ostatnim odcinku, to poruszyłem.
Tak. Tak sobie właśnie myślę teraz.
Widzę.
Ja przepierdalam tyle hajsu na tego Keydropa. Kurde. Ale co no.
No ile to godzin stracone.
Widzowie się cieszą.
Jesteś.
Ja się cieszę.
Batla się zaczęła. Dawać jakąś fajną Dragon Lore czy kostkę.
Nie wierzę. No.
Dlaczego? Dlaczego mu? Dlaczego mu?
On się cieszy. A ja niezbyt.
Jeszcze raz? Nie, nie, jeszcze raz nie, nie.
To będzie bardzo krótki odcinek, ale będzie zajebisty.
Jak to?
Więc...
Jakąś grubą battle.
Jeszcze raz dajesz? Dwa dajesz? Jeden daj. Daj jeden i daj jeden.
Daję...
I daj TT, to co ci oddało za 15 zł. Pamiętasz, jak się nazywało? Bo ja nie pamiętam. Na dole były, niżej były, niżej były.
Nie wiem.
Taka kosa Falcon, to był, nie, to nie był Falcon. Bowie, to był, Bowie był narysowany. O.
Damy dwie takie.
Dobra. No i wydaje mi się, że musi dać w takiej sytuacji.
Droga Batla za 68 zł. 69 prawie. I zobaczymy, no jak nie da, to nie da, jak da, to da.
No, chłop chyba wejdzie ten, co tą wygrał przed chwilą, no bo chyba sprzeda kosę, nie będzie takim gównem grał. Jest batla.
Zobaczymy. Jak on wylosuje teraz kosę, to ja leżę, nie? Jest! Pięknie, widzowie, mamy to!
Jest kosa, jest kosa. No i dobra, już nie dogoni się, nie ma szans, ale jesteś na plus, strasznie.
On zarabia teraz dla mnie. To jest mój murzyn, on dla mnie zarabia. Patrzcie. I jeszcze, jeszcze, pieniążki, pieniążki, dla mnie, dla mnie. Pięknie.
315 prawie.
Widzowie, mamy to.
Robimy skina dla Dawida szybkiego.
Tak, robimy szybkiego.
Z tych skinów. Nie, nie sprzedawaj tego. Z tych, co masz tutaj, tych rewolwer, te pompy i tak dalej, upgrade'ujemy razy dwa, skin dla widza. To jest skin za 15 zł, za 20, 30 zł prawie. Wydaje mi się tak, nie było Digla.
Emeczkę macie.
Digla nie było, mi się wydaje, a ja gram Digla na przykład.
Digla nie było? A wydaje mi się, że był.
Nie było. Digl był?
A nie wiem. Był czy nie było? Ale możemy zrobić tak.
Ale to a szkodzi.
Możemy wejść, zobaczyć.
O. Tutaj zasubskrybować.
Tutaj proszę subskrypcję. Lecimy. Lecimy, wbijamy.
No nie, był po kolei MP9 Mac, AWP, Pompa, Kałach.
Piękne szoty. Był mak. Nie wiem, tu nie było nic. Dobra. To teraz digla no. Jak...
No mówię, Digielek jakiś ładny.
I widzowie, widzicie? Tutaj na przykład. Oj, oj. Zamknij to.
Tu masz shota z tego losowania, w sensie to o to chodzi.
To jest losowanie, ale mi chodzi o to, że pod tym odcinkiem zrobiliście 30 łapeczek.
Witam was w kolejnym odcinku na Keydropie.
Pod odcinkiem, który będę dodawał za niedługo, czyli tym, który będzie tutaj, o emeczkę piękną, ma być 25 lajków.
Siema.
To jest
Witam
To ile było?
24.
serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek.
24. Dać radę.
Więc 25 wbijecie pod emeczką bardzo łatwo. A tu dla was zrobię pięknego digielka. I tego digielka...
Pisz.
Mi się ten bardzo podoba.
Łe, chłopie, co ty robisz?
Myślę, że zrobię to tak.
Dobra, let's go.
Tylko czy widzowie dadzą radę zrobić 30 lajków? Żeby dostać tego digielka?
Muszą. Muszą. Poza jak usłyszą, że trzeba dać, to będą udostępniać. Muszą dać.
No właśnie. Mam nadzieję, że dacie radę. Jeśli wejdzie. A jak nie wejdzie, będzie troszkę smutno, ale...
To będzie smutno, masz kosę za 300 zł.
Dobra, lecimy. Za szybko zakręciło. Może nie dać. Stój!
No i nie dało.
Nie dało digielka dla was, widzowie.
Dobra, ale mamy 80 zł jeszcze.
Tak.
Otwórzmy na przykład 5 bestów. 5 bestów.
Bestie już nie oddają. Sami to stwierdziliśmy. Jakiś fokus.
No dobra, to daj, nie, to nie fokusa, tylko daj te, to rewolwer daję. Za 15, otwórzmy jedno za 15. Ale normalnie otwórzmy, nie róbmy batelki, normalnie otwórzmy.
Nie, bo normalnie nie daje.
Chcę zobaczyć normalną.
A jest skrzyneczka z tymi?
Ale czymi?
Z diglami?
Chyba nie ma.
Tak jak jest z uspem, jak jest z Glockiem.
Nie ma, chyba nie ma.
Kurczę, spodobała mi się ta skrzynka. No, że to jest 1 na milion.
No właśnie, trafiło ci, dało, to dało, żyć się tak.
Czy w skrzynce AIM mamy jakiegoś digla?
Daję. Mamy, mamy.
Mamy tego.
Mamy, właśnie mamy Digla, ale on jest w słabym stanie.
Tak? Nie idzie go tutaj lepszego ten?
No. Nie, jest tylko w jednej sytuacji. Factory New.
No.
Tak?
Chyba tak.
Jest tylko Factory New.
Nie, bo Factory New jest droższa, a tutaj pokazuje tańszą kwotę.
No to otwórzmy. Tak?
Tak, ale zróbmy batelkę.
Dajma?
A ten Ace?
Nie daję. Znaczy ja otwierałem, przynajmniej trafiłem skina za tam 30, za tam 2 złote. Coś w tym stylu, że wiesz, duża strata była, nie spodziewałem się takiej.
Ja dodam tego. Dodam tego. Zrobimy taką większą.
Ty masz 81 zł jak coś. I piątak ci został. 1% knife dawaj. Jedną. 1% knife daj u góry jeszcze tam i jest git. Bo masz tylko 81 i starczy.
To.
I możesz besta jeszcze jednego na chwilę dać na koniec. To jeszcze weź miał.
Dobra, jeszcze besta damy na koniec.
To jeszcze na koniec besta. No i 80 starczy? Sprawdź, czy ci starczy.
Wystarczy. 21.
Jak na styk, 4 grosze.
Dobra, widzowie.
<laughs> Teraz się ta kosa za...
Wygrywamy tą batelkę. Robię dla was skina. I koniec tego odcinka. I to jest idealny scenariusz na dzisiejszy odcinek. Batelka, skin dla widza i do widzenia. Teraz niech ino ktoś wejdzie, bo z tym ciężko. Coś widzę, że ludzie mają mało pieniążków.
Ale ogólnie dużo ludzi jest na Keydropie teraz. 7000 ponad. Na dole jest battle za 112 zł. Ktoś zrobił. Ktoś zrobił battle za 1500.
Oj, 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 to nie na moje fundusze. 1500.
No.
Kurczę, no chciałem tego digla zrobić dla widzów.
Jest battle za 50 zł ogólnie. Ale no już tam nigdy nie wszedł w sumie. No te wasze dwie battle trochę czekają długo w sumie. Bo jest battle za 59, 69 i ona już dobrze też czeka, no i twoja też trochę długo czeka już. Bo ja kontroluję wszystko na bieżąco. O, jego batla zniknęła. Do jego batli ktoś wszedł. Tak, do jego batli ktoś wszedł. Powiem ci, wygrał czy nie.
A do mojej nikt nie chce wejść. Dlaczego?
No poczekaj, zaraz ci powiem. Bo zaraz ci powiem, jak wygra battle, to chłop wejdzie do twojej. Bo sprzeda wszystko i wejdzie. Zaraz ci powiem, czy wygra.
Możliwe.
No właśnie. To ci zaraz powiem, tylko chcę obejrzeć battle. Wow, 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 ale dobry drop.
Ludzie, ludzie!
Poczekaj, bo tu chłop się zarabia, bo trafił pierwszego za 30 zł skina. W pierwszej skrzynce.
Ogólnie widzowie możecie w komentarzach pisać jak zawsze, co chcielibyście dostać, jakiego skina ode mnie. Już była emeczka, był kałach, była AWP, był mag.
Był Mac.
Mag.
Był 10, Mac 7.
No, więc piszcie co chcecie. Mam nadzieję, że w tym odcinku dam radę wam zrobić digla. Tylko niech ktoś wejdzie do tej zasranej bitwy, bo już mi się czekać nie chce. To zanim ktoś wejdzie do tej bitwy,
Był jakiś lag. No już jest, dobra.
to sprzedam tą kosę.
To ja ci będę mówił, czy ktoś ten dołączył.
Sprzedaję. No, co tam możesz...
Ja będę śledził.
Śledził. Mamy 300 zł.
Battle za 81 zł. Wszedł.
Dobra, już wchodzimy na battle.
Ale mnie kręci.
Moje bitwy. Zobacz. 3, 2, 1. Lecimy.
Ty na plus chyba.
On. Nie, ty! Zobacz, zobacz. Coś tam oddało.
Coś oddało, ale... O Jezu, z tej skrzynki drogiej to mi poleciało?
Teraz ty też. Dało, no.
Bo ta pierwsza była droga, nie?
No. Teraz pierwsza była droga właśnie.
O Jezu.
Oj, teraz są na środku. Teraz kostkę, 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 kostkę. Aj, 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 aj. No i bez, dawać tego skina za stół.
No,
No, ej, dychę trafił. Nie wygrał, ale masz farto.
no tak, tylko że i tak 76 zł.
No, ale mogłeś przegrać, bo on trafił skina za dychę.
8... No.
Jakby dużo zyskałeś, więc nie gadaj, nie denerwuj się. Na upgrader. Idziemy na upgrader, dwa tanie skiny.
Ale tak jak myślałem, teraz robimy dla was Digla.
Drifterap. No, dobra, i to. Factory New, czarny, bardzo ładny, też go lubię. Weź, daj to właśnie, no chciałem, że, no daj to jeszcze jedno. Dobra, i git, i upgrader, i to siada, i widzowie mają skiny wszystkie.
Nie za dużo trochę? <laughs> Nie, za dużo. Zrobimy z tego.
O.
Dobra, i robimy na prawo. I to leci dla was skin, widzowie. Jak już wygrałem batelkę, to teraz jeszcze jedno tego skina zrobić
Siedzi, siedzi.
i ładnie! Więc, żeby wygrać tego Digla, pięknego, ładnego, czarnego Factory New, zostawiacie tutaj 30 lajków. 30. Pod tym odcinkiem ma być 30 lajków. Wysyłajcie to do babci, dziadka.
W komentarzu.
W komentarzu zostawiacie, co chcecie w kolejnym odcinku. No i jakiego...
Jakiego skina? To jest tak, musicie napisać, jakiego skina chcecie do giveawaya, a po drugie musicie napisać, co zmienić, aby odcinki były coraz lepsze. Co wam się podoba, co wam się nie podoba. W sensie, co zrobić, żeby było lepiej. Napiszcie jeden argument. I jak napiszcie, będą te dwie rzeczy, dopiero będziemy brać osobę z giveawaya. Jak napiszecie, że odcinek jest fajny, to się nie zalicza.
No.
Musicie napisać, jakiego skina chcecie w następnym odcinku i co trzeba zrobić, aby było jeszcze lepiej.
Słyszeliście Janosika? No właśnie, no to robicie te rzeczy i...
Wbijacie 30 tysięcy, 30, przepraszam, tysięcy, przepraszam, to nie te czasy. 30 łapek w górę i macie tego digla.
<laughs> Tak, 30 łapek w górę, macie tego Digla. To nie będzie dla was ciężkie, mam nadzieję, więc dacie radę. A ja jeszcze sobie tak dla siebie otworzę for fun.
For fun. Otworzę.
Czyli no.
Nie, nie, nie używaj tego salda, nie używaj tego salda. Proszę cię, wyjdź z tym saldem. No.
Dobra, tak dla siebie for fun już. 3, 2, 1.
Niestety nie wlazło. Jakbym dał tutaj saldo tak jak chciałem, to by wlazło. No ale
Nie wlazłoby. Bo by nie było, byłoby.
wlazłoby.
Nie, bo byłoby 40.
Byłoby 50. Ale ja chciałem dać 50.
Tak? Aha, to nie wiedziałem.
Dobra. To jest Digielek dla was.
To sorry.
Trzymcie się, zostawcie tego lajka, ten komentarz. I do kolejnego. Cześć.
Cześć, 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 cześć.